Witajcie w kolejnym materiale wideo i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować folię od firmy trzy M Optical Solution Systems, mm, która będzie do wygrania właśnie w tym konkursie u nas na stronie oraz na moim kanale na YouTube. E, strona to w w w kropka weblife kropka p l, tam znajdziecie wszystkie szczegóły konkursu. Jest to filtr prywatyzujący dla iPada oraz dla iPhone'a, mm, dzięki któremu nikt nie będzie miał dostępu do Waszych danych, to znaczy w zasięgu Waszych, e, oczu e, tylko Wy i wyłącznie Wy będziecie widzieć to, co znajduje się na Waszym urządzeniu. Myślę, że jest to bardzo fajne rozwią- rozwiązanie, bo, mm, e, nie zawsze chcemy, żeby ktoś siedzący obok nas, na przykład w autobusie, e, czy gdzieś indziej, e, widział to, co robimy na naszym urządzeniu. I teraz, e, będzie trzeba odpowiedzieć na pytanie konkursowe. Link, gdzie tą odpowiedź trzeba będzie zamieścić, znajdziecie, e, oczywiście w opisie tego filmu, a pytanie konkursowe, e, któ-, na które trzeba będzie oczywiście odpowiedzieć, to w jakiej sytuacji mógłbyś wykorzystać filtr prywatyzujący od firmy trzy M Solutions i odpowiedź wyślijcie, e, właśnie pod ten link, który tutaj Wam zamieściłem. Będzie on też również oczywiście w opisie. Także zapraszam do udziału w konkursie. Życzę Wam wszystkim powodzenia i trzymajcie się. Do usłyszenia.